Miejsce. Dziwi mnie. Jo. Co my znaleźliśmy?
Ten materiał jest kontynuacją poprzedniego materiału. Zachęcam Was do obejrzenia go po tym materiale.
I rękawiczki.
Bo pan to się rękawiczką mi się wywaliło trochę.
Dobra, chodźcie do tego. Tak poza tym, tędy chyba jest droga.
No.
Tam nie wiem, co to jest, ale sądzę, że się nie opłaca już tą dżunglę przechodzić, żeby do tego dojść. trzynasta. O której tam był trzynasta trzydzieści siedem?
No.
Dobra, musimy na trzydzieści siedem się wyrobić. Ostatni potem jest o piętnastej. Trochę.
Baterii zostało dwadzieścia cztery godziny. dwadzieścia cztery minuty.
No to starczy ci. dwadzieścia cztery godziny. Ja tak patrzę na ciebie, co? Co za dżungla. To są chyba te pokrzywy? Jakiś garaż chyba był.
Noga samochodowe.
Tak, bo są te. Na zejście w dół. No i co, kabel dla no. Rury. Lampy. Zgaduję, że sam prąd do tego nie sięga. Ale jest możliwość. No tak, mówimy ci. O, patrzcie, co tu jest. Krzesła. Opony. Ej, bo ja akurat potrzebuję nowe krzesło. <laughs> No, nawet, nawet rozważam.
Bierze?
Czy brać, czy nie brać.
Jo, jo.
Wejo, wejo. A tu co? Jo, kanapa. Ej, bierzemy kanapę.
Do Mariny.
dwa tysiące sześć, dziesięć. Ciekawe, ile to jest opuszczone. Co? Jaki Żydów? <laughs> Co jest?
Gramy w piłkę, dawaj, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź.
O, uwaga, uwaga, lewy.
Gol, kurna, gol! Co to jest to?
Co?
No?
Co to?
Glowstone. Co to w ogóle jest?
Masz Donata.
E, ty wiesz, że to jest jakiś urbex. Znaczy ten, nie urbex, tylko dom bezdomnego kretyn.
No wiedziałem.
I wy to mu ruszacie.
No serio to wygląda jak dom bezdomny.
No.
Matę nawet ma.
Wyłaź stąd, wyłaź stąd.
Wygodów były.
Wyłaź stąd, wyłaź. To jest kogoś dom. Nie ma co wchodzić. Dziwię się, że nikogo nie ma.
Będę nas będzie gonił.
Szachownica. Dziwne.
Gramy
Ciekawe, czy to jest dom... Czy to jest Mickiewicza? Czy nie, jakie Mickiewicza? Choinka.
Nie no, Kochanowski tutaj.
Kochanowski, no. Kochanowskiego. Ja nie pamiętam już tej historii sam.
Zioło wciągał, kurwa.
Kultura Wójcik.
Wciągał zioło, tak powstało.
Jeszcze wciągnij.
Ja, jaki on miał lektury?
<laughs>
Pan Tadeusz? Nie, to była tam Mickiewicz.
Ja nie mogę.
Ko- co on napisał?
E, tu jeszcze z tyłu jest.
No tam jest studentka.
Co jest?
O, to.
Nie, nie, on
Patrzcie, jakie śmieciowisko tu w ogóle. Co tu tyle asfaltu jest? Dziwi mnie
nie no.
lampa. Ja nie wiem. Czy to też jest opuszczone?
Nie wiem, ja... No to jest chyba poza tym terenem to jest.
Ty, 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 ty. To też jest poza terenem tego pałacu. Ja wchodzę tam. Już widzę, już widzę drabinę i ja jestem zaciekawiony.
Ale nie wiem.
Tylko nie wiem, e, czy ona zadziała. Obrócisz mi ją? To...
Chodzi. To jest stabilne, stabilne.
No. To jest stabilne.
A, bo nie masz.
Nasza, drabi nasza drabina jest lepsza.
A bo kto robił?
Gdyby nie ojciec z tego wiśni, to byś, no, coś zrobił.
No tak, ale ja zrobiłem.
Ja jestem bardzo ciekawy tego.
Tamtego?
No, wygląda zarąbiście.
Nie wygląda jak opuszczony.
Tak, masz okno rozbite tam dolne, widzisz?
Nie, nie widzę się tak.
Tam, na dole. Widzisz? A no, tam jest okno rozbite, tam jest też opuszczone.
Jak ja nie wiem.
No tu, i tak się chwilę nie bo mam mało baterii.
dwadzieścia minut zostało.
Idziemy. Pchamy się.
Bo to jest zastosowe.
Zastopuj, no po co? Dotarliśmy na miejsce. To jest...
No to tutaj są to wszystkie.
O, a to nie jest, to jest opuszczone. I tego się nie spodziewałem.
Wiadomo, że to są to wszystko zamknięte jest.
Opuszcza... Oczyszczalnia ścieków dla zespołu z... Jezu Chryste! Jezu Chryste! Serce mi, serce mi stanęło. Oczyszczalnia ścieków dla zespołu szkół ogrodniczych. Co to jest za miejsce? Jo... Co my znaleźliśmy? Chodź tu szybko. Chodź tu. Zobacz co to. Co to jest? Zastanawiam się, czy tu może przypadkiem jakiegoś alarmu nie być. Obstawiam, że nie. I sobie wszedłem. Bardzo fajnie. <laughs> Co to ma być? Jestem na górze. Co to jest? Ja ryzykuję dużo. Jakieś zbiorniki. Co? Ja nie czuję, ja mam katar. Ja tak ryzykuję teraz. Ja schodzę, daj, daj mi zejść, daj mi zejść.
Ty, stój tam, na miniaturkę.
Róbcie, róbcie mi zdjęcie, rób mi zdjęcie. Masz guzik zdjęciowy.
Czekaj, klikam to, kurwa. Ty, no mów. Jak się zaśmie?
No, masz guzik aparatem.
No ten?
No, chyba, no, chyba ja widzę.
No chyba jest. Albo to z filmiku dopiero.
Teraz rób. Aparat. <laughs> Dawaj.
Oj, czekaj, zoom.
Zoom? Nie, jaki zoom. Właśnie tam, to zajebiście. Szkoda, że nie ma tego podłogi, ale... Zarębisty urbex ty. Mamy karty?
No. Tam są zamknięte drzwi bez płotku. To jest taka bezplanka.
Wejdź tam na górę, zarębiście jest. O Jezu. Szkło. Tu jeszcze jest platforma. Tylko że trochę daleko. Jest tu. Dobra, wychodzimy stąd. Oszczędzamy czas. <laughs> Dobra, idziemy. Co jest z tym na szkłem? O Jezu. Jak ja nie będę mieć przedziurawionego bu- bu- przedziurawo- przedziurawionego buta, to się...
Przedziur, kurwa.
<laughs> Tam jest coś, ale czy chce nam się tam wchodzić?
Przedziurawionego buta. Ja nie idę tam.
Nie? To masz przejście.
Tam masz wejście, to ktoś z tego do siebie może.
Chodzimy tam czy nie? Bo nie wiem, czy się opłaca. Jezu.
No właśnie chcesz iść przez takie?
Mam piętnaście minut nagrywania. No, to tak.
Dobra, wracamy zaraz, tylko zobaczę tu szybko.
To znowu gwoździe.
Cicho. Dobra, nie ma nic, idziemy. Ciekawe miejsce. Takie fabryczne, nie? No taka fabryka, nie? Mini.
Pisze ci pisze, że to jest oczyszczalnia szyków.
No tak. W stylu fabrycznym. Takiej nowoczesnej fabryki, nie?
Teraz znowu zapieraj.
No bez przesady, nie było tak źle.
Nie było, jeszcze nie pamiętaj.
Bo ty chodzić nie potrafisz. Dobra, zobaczymy was, jeśli, jeśli jeszcze jeden budynek. Co?
Co zrobił w ogóle?
Nie wiem, czemu to jest opuszczone w ogóle. Dobra.
Kto zrobił oczyszczalnię ścieków? Tak ci pisze.
<laughs> Ciekawe kto.
Półka ze... Tak się zajmuję to.
Dobra, widzowie. Wstrzymuję nagranie. I no. Okrążamy właśnie, widzowie, te budynki tutaj. Nie wiem.
Jest? Garnitury jakieś? Nie ruszę, ale... Ale fajnie. Dobra, nie wiem jak tu wejść na górę. Nie mam pojęcia.
Można z drugiej strony wejść.
Jeśli w ogóle się da. No to chodź, przyjdziemy się szybko naokoło. Co to za jakieś krzakowisko?
O, hell no.
<laughs> Ty, tu piwnica jest. Jakie lochy tam. Patrzę tu przez okno.
Poświeć, poświeć.
Co to ma być? Wójcik, chyba to jest miejsce do wiesz czego.
Jebanie.
Tak. Mam wejście do piwnicy. Jednak do góry. Um, szybko. Czy ktoś jest chętny przycisnąć się przez te drzwi?
Dawaj.
Serio? Wójcik, w końcu coś, do czego się... Czego jesteś odpowiedni. Serio się przez to ciaśnisz?
Da się jeszcze ciasno?
No tak, ale dawaj, czas na marginesie. Siema. Szybko, szybko, fuć.
Something, man. We have seven minutes.
Jeśli masz wchodzić, to fuć.
siedem minut na koniec.
Przyciasnął się normalnie. Dobra, ja też tam wchodzę. Ty wchodzisz? O!
Idą?
O, sorry, sorry.
No spoko. Co, chcieliście sobie zwiedzić?
Wiedzisz, no, nagrywamy na kanał.
Ale Urbexa?
Tak, tak.
Dobra.
<laughs> Co? No niespodziewane. Ciekawe miejsce bardzo.
O, lasu.
Las? Siema.
No.
<laughs>
Może spotkaliśmy?
Zobacz, co tam z tyłu.
Co to ty będziesz powiedział solo?
Bo ja wiem. Jezu, ty ulicy. Co to jest za miejsce?
Co jest?
Cały strych, jeśli chcesz. Ale ja tam nie wchodzę. Nie ma co. Spodziewałem się, że kogoś spotkamy. I... Spoko morda.
A, a tam co masz?
Ty nie widziałeś?
Tam co masz?
<laughs> Dobra, no. Co mnie to interesuje. Dobra, widzowie.
Dobrze, że wyszliśmy, jednak dwadzieścia siedem.
Czekamy tu, pierdzie.
Te trzy, dwadzieścia siedem pojemników.
Czekamy tu.
Myślałem, że trzydzieści siedem to było.
A, idealnie przystanek.
Kamerę oddaj.
Jezu. Dobra. E, mam nadzieję, że wam się film podobał. Subskrybujcie, łapka w górę. Za, za następnym może będzie szpital opuszczony. Jeśli się uda. I no, zobaczę was w następnym.